It's the final drzwiczki. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. The final drzwiczki. A co będzie w tych drzwiczkach ostatnich? Zobaczymy. Lagi w emulatorze będą. O, co będzie? Dobra, hasełko już na początek. No i to, to ja rozumiem. No, dobra. Batmany! Cholera. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Czemu mi zawsze muzyczka z Batmana musi, cholera, kojarzyć się z muzyczką z Powrotu do przyszłości? Naprawdę nie wiem. Tak samo jak yy, cholera, jak to? Merry Christmas mi się kojarzy... Nie, Jingle Bellsy mi się kojarzył z tym. Z muzyczką z Flintsonów. Nie wiem czemu, nie pytajcie. Tak mi się to po prostu jakoś zawsze musi zmienić. No, przechodź. Buch. Jak na razie lecę totalnie spontanicznie i nie jest za trudno. Zamknij mordę! Zamknij mordę! Nie jest za trudno. O kurde. Nie no, w porządku. A to co? No to chyba już tylko wyjście zostało nam, nie? No. Mam jechać do góry. Dobrze. Nie! Dobra. Skakają jak jakieś baletnice. Ale kicha. Chyba w dwie minuty to przeszedłem, czy w półtorej nawet, nie wiem. Wy tam sprawdźcie na liczniku. U was pewnie leci teraz. Super. Superb. Dobra. Ui, ui, ui. Teraz to już naprawdę the final drzwiczki. Jakoś krzywo wlazłem, ale to nic. No i to samo co w Paramonii. Wielki test. Tu, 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 tu. Co to jest? Awesome. Wow, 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 wow. Hopla. Hopla. Skok. Yeah. Oh yeah. Wow. Ale myślałem, że mi daruje. Pist. Pist. A, pist. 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 Wow. No co jest ze mną?
No. Miarzy. Co ja mam? No. Wow, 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 wow. Dobra, już się bałem, że źle zapisałem i będzie katastrofa. To jest chyba trudniejszy test od tego z Paramonii. Tak mi się wydaje. Łożesz ty w mordę jeden. Ej, biaku. Dobra, sejwik, kurde! I skok. Idź ja. Oh my fucking god. Dobra, sejwik. Ciach. O, o. Jakim cudem on przeskoczył, a ja nie... Nie no, ja też przeskoczyłem niby. Jezu, zdychaj ty. No, zdechł, dobrze ci tak. Ty. Skrabąszczu jeden. No i uwaga, filmik czy co? Czy nie? Chyba nie. Tu też będzie słychać skraby? Czekajcie. Tu nie słychać chyba. Nie, nie wyszło. W Paramonii w tym momencie to było słychać, jak paramajty się dro. Loading. I co tu będzie?
My test was com- completed. I, ex- I expected to rest. Then the big face revealed the of my quest.
The Big Face!
The two scars together, back of each hand, hand, they could shut down Rupture Farms and restore the lost land.
No i następna dziara z salonu Oddworld King.
When hand scars complete, the spirits took form.
Yeah. Co się tniesz?
Now, now my chant had power.
O, to jest ten, ten, co mówiłem, ten szrykul, szkrakul ten.
Rupture Farms should be warned, be warned. Yeah, yeah, yeah.
Hell yeah. No i znowu w Mozambiku jesteśmy. Jestem... Moza... O! Chcecie zobaczyć coś fajnego? Patrz ta. Growling! Brutal Ape Metal. Dobra, idziemy. <laughs> Dobra, to ja sobie muszę zapisać. A, bo jeszcze nie, zaraz. Dojdę tylko tam do tego, tego. Skok! I tu się zawiję mi wszystko od początku. <laughs> Nie, nie musiałbym, na szczęście. Jeny, co ty tak przycinasz? Miejsca powinno jeszcze trochę starczyć. Cholera.
Specjalnie te zasrane G T A cztery wywaliłem. Pyk, pyk, pyk. Dobra. What? What? No mówię, że dobra, powinniście słyszeć. W następnym parcie zobaczycie niezły rozpierdziel. No i zobaczycie, co się będzie działo dalej w naszym Ejbiakolandzie. I może w końcu wydostanę się na zawsze z tego cholernego Mozambiku. Dobra. A czekajcie, jeszcze tylko jedną rzecz sprawdzę. Nie, nie to, nie to, nie to, nie to. To to wiem akurat, jak zrobić, ale jest możliwość powrotu do tego? Do tej skrabani i tego w ogóle? Chcę sprawdzić. Zaraz tylko save'ik najpierw. Save'ik. What? No i skok. Nie. Dobra. Bye!